Miłości moc, miłości moc, miłości moc, czyli moc miłości. No i właśnie taki kierunek należy obrać podczas tego świętowania. Tak jak mówię, świętowanie. To, z czym będziemy mieli do czynienia, to celebracja. Celebracja zarówno tego, co już udało się osiągnąć, tego, co zasialiśmy, co osiągamy w tej chwili, jak i przyszłych osiągnięć. To jest podejście od strony wieczności, od strony tego, co będzie nam towarzyszyło w naszej jakości, w naszej energii już od pierwszego momentu, gdy to wyemitujemy i będzie nas unosić. A więc ceremonia będzie miała charakter dziękczynno-zapraszający, będzie w energiach gabrielowych, oczywiście zaproszone zostaną wszystkie istoty anielskie i archanielskie, ale z całą pewnością ta jasność, ta pierwszość, ta nowość tego świata, który się rodzi na naszych oczach i to de facto z nas. Jesteśmy zarówno świadkami, jak i matkami i ojcami tego wydarzenia, tego rozdziału życia. To my jesteśmy autorami, to my jesteśmy wszelkiego rodzaju ilustratorami, to o naszych historiach jest to spisane, więc potrzebujemy osiągnąć taką częstotliwość, takiego rodzaju wibrację, takiego rodzaju wersję siebie, która emituje już ten sygnał właściwy, ten, który chcemy emitować, którym chcemy się kojarzyć, ten sygnał, który wysłany po prostu wszędzie, w każde istnienie, zaanonsuje nas i nie tylko, po prostu przekaże naszą wyjątkową informację, całą tą liryczną miksturę, którą jesteśmy. To jest bardzo ciekawy czas, bo on pozwala w takich bardzo wręcz porodowo, takich sennych, takich powiedzmy psychodelicznych klimatach wyłonić się najbardziej twardym zasadom naszego charakteru. To znaczy każdy będzie mógł sprecyzować i bez żadnych pomyłek ustalić to ze sobą, o czym jest, na co chce swoją energię skutecznie zadedykować, jaki ma być efekt tych działań, bo to z wizji wykluwają się plany. I to jest właśnie ten czas, kiedy jesteśmy w stanie spojrzeć w te swoje wizje, widzimy je, jesteśmy zestrojeni z częstotliwością dzięki Neptunowi, która pokazuje nam jasno na talerzu, co jest być może nieco iluzoryczne, a co jest możliwe. I pokazuje nam też całkiem inny potencjał, tak zwany plan, który nawet nie był na liście. I czasami to nie jest decyzja, a Taki test, czy jesteśmy elastyczni. Ten czas wymaga od nas elastyczności na każdym kroku. Wymaga też pamiętania o swoich priorytetach, bo tych zapytań o jakieś poboczne zakręty może być wiele i jeżeli macie cel, znacie ten cel, macie swoją misję, to się tego trzymajcie i w tym pięknym wideo powiem to dobitnie, chociażby skały srały. Jest to po prostu wasze. I na tak a propos polecam Mumio, She-Light, bo nie mówię o kabarecie. Na tym to się nie znam akurat, raczej gustuję w stand-upach. Nie, lecz jeśli chodzi o She-Light, to jest taki jeden z suplementów na ten nowy czas. I jeżeli chcecie odbierać energię rytualną tak, jak ona jest wysłana, jeżeli chcecie umieć po prostu być w tej częstotliwości, w której się widzi, no to naprawcie swój organizm jako odbiornik, naprawcie strukturę i w ogóle <laughs> można powiedzieć wręcz istotę swojej szyszynki, naprawcie swoje hormony i enzymy, żeby Wam nie przeszkadzały podczas na przykład stanu medytacyjnego. Bardzo często ludzie bez żadnego przygotowania rzucają się na rozwój duchowy, bo wydaje mi się, że to jest takie modne i takie hip i takie pokazujące, że jest się na jakimś poziomie. Natomiast to też wymaga pracy. Tutaj nie możecie wymagać, że robicie to przez godzinę i jesteście mistrzem świata. Oczywiście istnieją talenty, ale są one niczym bez pracy, a właściwie bez praktyki, bez spędzania w nich czasu. To spędzając czas w talentach, my się dowiadujemy, czy jesteśmy w tym dobrzy, jak się z tym czujemy. W ogóle konstytuujemy wtedy swoją jakość. Wtedy decydujemy, że ze wszystkich możliwości świata dajemy akurat siebie na to, by ten talent rozwijać. No i właśnie takie wartości teraz dojdą do głosu, będą, można wręcz powiedzieć, najważniejsze. Jeżeli jakiś talent w Waszym życiu się przewija, coś tam jest takiego, czym chcielibyście zabłysnąć, to teraz świat dosłownie podsunie Wam mikrofon. I zwłaszcza teraz właśnie do 19 marca, gdy mamy księżyc w Skorpionie, czas wybitnie skuteczny, czas, w którym za każdym ruchem jest jakiś sukces, no tu się dzieją rzeczy piękne. Tu, jeżeli się na to zgodzicie, jeżeli się w jakiś sposób też uśmiechniecie do losu, jak on się do Was uśmiechnie, mogą nastąpić na przykład kontakty handlowe albo kontakty przyjacielskie, które potrwają całe życie i które przełożą się na jakieś obopólne bądź też wielowymiarowe korzyści. Teraz też warto do końca marca, już po energii tej równonocy, wejść już bez oglądania się w tę wersję siebie najwyższą możliwą, z tej pozycji prowadzić swoją rzeczywistość. Oczywiście można zauważyć, że nadal zachowamy te proporcje, mamy w sobie poprzednie zachowania, mamy w sobie wszystkie poprzednie swoje reakcje, możemy po to sięgnąć, ale możemy też po to nie sięgnąć. Możemy też zachować się w zupełnie nowy, inny sposób. Możemy zastanowić się, poczuć, co jest tym, co naprawdę chcemy zrobić. To jest czas, który na te pytania nam odpowie. I warto kierować się na uczucia, a niekoniecznie na zasoby intelektualne, bo bardzo wiele różnych rzeczy, czynników miesza w tych zasobach. Właśnie nawet teraz, gdy do Was rozmawiam, zwróćcie uwagę, że ta substancja boska, którą jesteśmy, która stworzyła nasze ciało i która przemieszcza się po ziemi w naszej tożsamości, czyli po prostu ta esencja, ona jest wieczna, nieśmiertelna. Ale jest zmowa na tej ziemi, jest pewnego rodzaju szajka złoczyńców na tej planszy monopolu, która to uparła się, że wpisze w człowieka śmierć. A to jakimiś poliestrami, a to jakimiś bisfenolami, a to pestycydami, a to żarówkami LED, a to tym, a to tamtym. I tak odejmują od tej wieczności, choć wydaje się ona bezbrzeżna, kolejne lata lub też raczej wpisują w człowieka minus lata. I teraz jak spojrzycie na to, to zauważycie, że faktycznie ignorancja prowadzi do śmierci, a wiedza i uważność prowadzą do świadomości, dają możliwość spędzenia większej ilości czasu na Ziemi, jeżeli ktoś tak oczywiście wybierze. Na Ziemi życie to temat przewodni, więc jest priorytetem. Wydaje się, przynajmniej niektórym, że jeżeli ktoś spędzi tutaj więcej czasu, to osiąga większy sukces. Ja tam się ze słoniami afrykańskimi na długość życia nie ścigam, ale rozumiem, że jest to priorytet instynktowny, wpisany w krew, wpisany w mięso, kojarzony z sukcesem biologicznym. A więc jeżeli jest to naturalnym takim sterownikiem prowadzącym do naszego poczucia spełnienia, do tego, czy udało się na Ziemi osiągnąć wysoki level, czy nie, no to zauważcie, że bardzo wiele różnych agend, bardzo wiele różnych, powiedzmy, konceptów usiłuje nam to odebrać, ograniczyć, w jakiś sposób zrobić nam środowiskową albo mentalną krzywdę, przez którą nie będzie możliwa ta ekspansja tego światła. No i teraz uwaga, pojawia się kolejne piętro tej historii, chyba że będą umieli na tym zarobić. No, już tutaj są tacy czarownicy, co to zapewne śledzicie też w telewizji, Co sobie tak pomyśleli, że człowiek to w sumie bateria i jak ktoś będzie umiał taką energię jakoś przeliczyć na pieniążki, to będzie mocno bogaty. I ten ktoś porozwieszał sobie satelity wszędzie na orbitach, zresztą satelity będące już własnością tak zwanego amerykańskiego rządu, który de facto jest firmą, no więc powiedzmy jaja jak berety, albo i nawet większe, bo w większości wielkości planet, więc obserwujmy. To jest ten czas, żeby zrobić popcorn. Biorąc pod uwagę rytuał, macie w nim bardzo szczególną moc, bo to jest równowaga Słońca i Księżyca, równowaga dnia i nocy, równowaga mistyczna oczywiście, symboliczna, metaforyczna tej wody i ognia w człowieku i równowaga również cienia i światła. Jeżeli potrzebujecie zrobić coś pod osłoną nocy, schowanego, no ale też potrzebujecie zrobić coś takiego pięknego, co wszyscy zobaczą, no to to jest ten dzień. Jeżeli potrzebujecie odciąć się od jakiejś energii, ale nie zależy Wam, żeby to wszem i wobec było ogłoszone, bądź też zamierzacie zrobić jakieś działania, które Was ochronią przed wrogami, ale oni tego nie zobaczą, bądź też które odbiją ich energię, ale nie będą mieli pojęcia, że to Wy, no to to jest właśnie też ten dzień, bo jedno i drugie słucha Was w pełnej mocy, tak jakbyście zawołali rodziców, jakby Wasza dusza zawołała rodziców i zarówno światło zimne, jak i światło ciepłe, światło białe, jak i światło złote dają Wam całą swoją moc na to, żeby się udało. Więc tego dnia zawołajcie po prostu to, czego potrzebuje Wasze życie. Zawołajcie wręcz, powiem wprost, o cud, jeżeli go potrzebujecie. Zawołajcie o magiczną, boską interwencję, jeżeli to jest potrzeba. Zawołajcie, a otrzymacie. Taki jest przekaz, najkrócej rzecz ujmując. I oczywiście, biorąc pod uwagę budzącą się do życia wiosnę, możecie liczyć na taki naturalny przepływ energii. Na to, że nie będzie trzeba tego jakoś, powiedzmy, robić osobiście, tylko że poczujecie to, bo to po prostu jest, bo to po prostu ładuje się w tych kodach świetlistych, które lecą w kierunku Ziemi, które nie tylko przekazywane są wodą, deszczem, bo tutaj dużo agent w tym miesza, ale które w sekwencjach światła są po prostu wgrywane wręcz w ten ludzki organizm i tego się nie da zakryć, schować. Tylko też pamiętajcie, marzec to jest ten czas, kiedy już warto wychodzić, warto być na zewnątrz, warto oswajać się ze światłem słonecznym, które po prostu emituje wiele różnych sygnałów i bez takich różnych filtrów w postaci otoczki budynku wokół Twojej aury warto się połączyć z naturą, bo po prostu płyną z tego informacje, które rozpływając się po ciele regulują wszystko do poziomu po prostu naturalnego. A człowiek jest tutaj na Ziemi, żeby żyć naturalnie, żeby być częścią natury, żeby zasilać naturę. O tym jest ta planeta, przypominam. Także spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Jak wspomniałam, miejcie coś czerwonego i zielonego. Świeca najlepiej biała lub złota, albo obydwie naraz. Najlepiej będzie, jeżeli zapiszecie sobie swoje intencje. Miejcie dla siebie toast, miejcie toast też dla świata. Pamiętajcie, że wodę dla świata potem wylewacie, żeby inne wody pod ziemią, każda kropla dowiedziały się, o czym płynąć. No i oczywiście polecam Wam takie wejście w medytację wcześniej, takie samemu od siebie dowiedzenie się, jaki sukces tego rytuału Was najbardziej ucieszy, za co będziecie wdzięczni, co takiego będzie dla Was powodem, żeby na przykład zasadzić kwiaty tam, gdzie wszyscy je widzą. No, już stare egipskie metody mówiły, że gdy chcesz, żeby natura pracowała dla Ciebie, popracuj dla natury. A więc kup jakieś świerszcze w zoologicznym, wypuść na wolność, jeżeli oczywiście mogą już tam przeżyć. Posadź jakieś roślinki tam, gdzie będzie im dobrze, jeżeli oczywiście nie są to inwazyjne, zakazane gatunki, bo jak się okazuje, ludzie mają fantazję też zakazywać natury, co niektórzy, i mają na to jakieś druczki prawne. Taka też, powiedzmy, finezja ludzka, miejmy nadzieję, zostanie utemperowana przez naturę bardzo szybko. Natomiast jeszcze jest ciekawostka, że tutaj człowiek jako wielki regulator sobie tutaj niektóry wycina drzewa, niektóry sobie tutaj truje pola, niektóry coś, a to wszystko jest wpisane w jego pasek staminy bądź jej, który mają nad głową, lecz nie widzą. Ja widzę, widzący widzą. No i tam jest wpisane, ile życia, ile śmierci ten ktoś powoduje. Jak ten fraktal po prostu się przedstawia. I w pewnym momencie grawitacja, masa krytyczna tego fraktala, one się spotykają i ten, który jest cięższy, który jest bardziej, powiedzmy, prominentny, ten wciąga całą tożsamość, obecność i esencję, treść, jak i również całe światło danego człowieka. Więc no, jesteśmy tu w czasach ostatecznych, co oznacza, że są to czasy docelowe, co oznacza, że to już nie są ćwiczenia, więc zróbcie popcorn, zapnijcie pasy, ale tak, żeby je w razie czego odpiąć, bo ten czas potrzebuje superbohaterów, więc nie obiecuję Wam siedzenia na tyłku. No i oczywiście przygotujcie się na takie show, którego nie było na tej ziemi jeszcze nigdy i też pierwszy raz się zdarza, a więc docencie. To, gdzie znajduje się Neptun, nie zdarzy się przez następne 160 kilka lat, bądź 140. No, jak wiecie, mam dyskalkulię i akurat tego sobie tu nie zapisałam dla Was, natomiast zwróćcie uwagę na to, że jesteśmy w takim kluczu okoliczności, w których to spiętrzają się te niesamowitości. Jeszcze przypominam, Wenus w retro, Merkury w retro. No i oczywiście to wszystko w tym swoim połączeniu, w tej kompozycji sprawi, że świat zyska zupełnie inną atmosferę, że ludzie będą skupieni na czymś zupełnie innym. Jak sami wiecie, są takie dni, kiedy jesteście bardzo zmotywowani do działania, bardzo hop do przodu i takie, w których zupełnie nie jest to wasz priorytet. No i teraz te wszystkie, powiedzmy, wahadła kosmiczne będą oddziaływać mocniej, z większą intensywnością i oczywiście jak zwykle na wszystkich, więc możecie się przygotować, że już nie będzie ignorantów, którzy to pomijają, bo będzie kwestią bezpieczeństwa wiedza o tym. No i jak każda cywilizacja, która zaprzestała swojej kontynuacji w tym projekcie, my również dostaniemy taki wybór, albo w te, albo we w te. Natomiast nie będzie to wybór, który podejmiemy impulsywnie. Jest to wybór, który podejmujemy przez całe życie. Jedni nasiąkają horrorami i wpisują w siebie jakiegoś rodzaju brzydactwa wszechświata i tego już nie potrzeba więcej, więc tego nie będzie. Więc tak jak to niosą, tak zostaną wyrzuceni do śmieci wraz z tym, niezależnie czy im się wydawało, że są dobrymi ludźmi, czy też nie. A inni, którzy niosą ze sobą jakieś piękno, powodują dobro, powodują uniesienie świata, oczywiście zostaną zaproszeni w każde sekundy przyszłości, choć i nawet ta metafora jest zabawna, bo nikt nie będzie liczył czasu, a już na pewno nie w sekundach. No więc, ale w każdym razie będzie miało to kontynuację. Więc jak zwykle podkreślam, uważajcie, co w siebie wpisujecie. Podczas tego rytuału warto być w dobrych energiach, ale jeżeli zdarzy Wam się, że przypomni Wam się coś, co trzeba z życia wyrzucić, wykreślić, nadać na to kondemnację, to śmiało, bo jesteście w mocy też, żeby to zrobić i niech absolutnie nic Was nie powstrzyma. Rytuał będzie bardzo mocny, ale jeżeli chcecie go pamiętać i chcecie nie zasnąć, puśćcie sobie czysty ton gamma, czyli już nie pamiętam, ile to było herców, ale macie te wszystkie linki w częstotliwościach. Tutaj macie takie playlisty właśnie na Patreonie, gdzie Wam je polecam. Jest to najlepsza częstotliwość, to jest czysta częstotliwość gamma albo po prostu czysty ton gamma, bo wtedy będzie Wam to łatwiej zapamiętać, w pewnym sensie zakodować przez autentyczną obecność i fokus. Tak to bym najbardziej precyzyjnie opisała. Oczywiście, jeżeli pamiętacie, no to w dawnych czasach to był początek roku. To był ten moment, od którego wszystko startowało, ten moment, od którego się zasiewało. Ludzie wychodzili na pola, później wychodzili na dyskoteki. No, generalnie jest to ten czas, kiedy życie się budzi. Później Kościół nałożył na to jakiegoś takiego rodzaju, powiedzmy, że no też minusy. No natomiast generalnie rzecz biorąc jest to czas, w którym wszystko się wznosi. Jest to fala takiego naturalnego połączenia z tym, co szczęśliwe i dobre, więc no, nie radzę tego pomijać, radzę się z tym połączyć i dzięki temu, że to wszystko przebiega przez dokładnie zakresy magiczności, odczuwania magiczności, odczuwania takiej warstwy ukrytej życia, odczuwania mistyki w każdy sposób, no to to jest czas idealny, by przebudzić te zakresy i zacząć z nich korzystać, bądź też, żeby je wzmocnić i przesunąć wszystkie swoje działania w pełną skuteczność. I to właśnie będziemy robić, na to się przygotujcie i jeśli macie pytania, oczywiście zadajcie je już tutaj pod tym artykułem, bardzo chętnie odpowiem. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I oczywiście abracadabra do tego, kto bogatemu zabroni.